Już 26 czerwca w ramach Święta Miasta Torunia odbędzie się regionalny Festiwal Smaków. Zaczynamy przygotowania.
To co, damy radę?
Damy radę.
Sporo mięsa mamy na naszej liście.
I jeszcze to i to. Najlepsze produkty z firmy Prosiatek.
Będzie też gęś biała kołudzka.
Oraz coś dla wegetarian i tradycjonalistów.
Wezmę jeszcze przyprawy.
A przetwory z pomidorów dostaliśmy już wcześniej. To mamy wszystko, Bartek.
To lecimy! 26 czerwca Błonia Nadwiślańskie koło przystani w Toruniu.
Bądźcie z nami już od godziny 11.
Ja na pewno będę. Do zobaczenia.